Kazimierzem Szaranowiczem zapraszamy na spotkanie towarzyskie. No brawo, świetne wyjście z wodem. No i piłka wyszła poza pole gry. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. No i mają rzut rożny. Jose Callejon. Zastanawiam się, w jakiej jest dzisiaj formie.
Ciężko pracuje zawsze na sukces zespołu. Dzięki niemu inni mają większe pole manewru.
Przeciwnicy przejęli. Javier Mascherano. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Nieudana akcja. No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki. Tak dokładnie zagrać piętą. Sergio Ramos. Podaje z powrotem. Pedro. Zespół traci piłkę. Ależ parada! Blisko już do bramki. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Ależ akcja! Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. Brawo! No fauluje w takim miejscu, będzie groźnie. Brawa dla bramkarza za tą interwencję po strzale z rzutu wolnego. Pewnie wychwycił. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Pedro. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Dobra piłka teraz do kolegi. Oddaje strzał. To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę.
Złapał ją jak muchę, która wolno leci.
No i strata piłki. Sergio Busquets. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Blisko pole karne, może strzelać. No, nie mogą się przebić. Isco. Ładnie wymieniają podania. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Sergio Ramos.
Mario Mandzukic. Zatrzymany atak. Andres Iniesta. Czy to wykorzysta? Pedro! Słuszna decyzja. I będzie bramka! Aj, jaka bramka! Ależ piękne rozegranie i śliczny strzał. Brawo.
Wybronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki. Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bezlitośnie wykorzystał okazję.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. I piłka wybita głową poza boczną linię boiska. Luka Modric. Świetnie zagrał. Może być groźnie. Ależ wolej! Obok bramki.
Obrońcy nie odpuszczali mu do ostatniej chwili.
Sędzia sygnalizuje rzut rożny. Czy to wykorzysta? Szansa! Mocne uderzenie, pewna interwencja. Pierwsze 45 minut za nami, rezultat 1-0. Spodziewaliśmy się chyba bardziej emocjonującego pojedynku. Na boisku pojawi się dwóch nowych zawodników. Gwizdek i przed nami drugie 45 minut tego spotkania. Blisko już do bramki. No i udało się odzyskać piłkę. Sergio Ramos. Dobre przejęcie podania w środku pola. Mario Mandzukic. Pedro. Ma czas i miejsce. Zdecydował się dośrodkować. Trochę nerwowe to wybicie. Andres Iniesta ma do kogo podać. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Nie musiał się ruszać. Mario Mandzukic. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Odbił piłkę. No, musi być bramka. Isco. Gol! Pokonał bramkarza.
Kolejny atak kończy się bramką. To dowód na to, że nie tracą koncentracji pomimo prowadzenia. Takie zagrania często kończą się utratą piłki. Akcja zatrzymana. Isco. Carles Puyol. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Piękny gol! Ależ bramka, Włodek.
Tak, wielkie brawa za ten strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
Sergio Ramos. Piłka wędruje jak po sznurku. Ależ akcja! Za szybko stracili. Oto i statystyka meczu.
Posiadanie piłki, jak widać, podobne, bardzo wyrównany mecz.
Brawo, ładnie podał. Jose Callejon trafił w słupek. Aj, szkoda. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Ależ okazja! No i przejęli w ostatniej chwili. Piłkę przejmują rywale. Sergio Busquets ma wsparcie w środku pola. Wciąż mamy remis i ostatnie minuty będą niesłychanie emocjonujące. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
Ale są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem chyba ich zachęcają słusznie do ostatniego wysiłku.
Ależ walczą o piłkę. No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. Pedro. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Luka Modric. Wykazał się bramkarz refleksem, jednak nie złapał piłki. Byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę. Zwyciężają 2-1.